Kamysz z wnioskiem formalnym. Bardzo proszę, minuta, panie pośle.
Bardzo dziękuję, pani marszałek. Dziękuję też Wysokiej Izbie za podjęcie tej uchwały. Wspomnę jeszcze jedną niezwykłą postać, którą przy tej okazji należy wymienić, niezłomnego generała, komendanta Franciszka Kamińskiego, komendanta batalionów chłopskich, który dowodził tą formacją. Ale koresponduje też dzień dzisiejszy z tą rocznicą powstania batalionów chłopskich wydarzenia z 17 września 1939 roku i 81. rocznica sowieckiej napaści na Polskę. Wydaje mi się i myślę, że to będzie rzecz łącząca całą Wysoką Izbę, że powinniśmy wszyscy powstać, uczcić tych, którzy zginęli walcząc i z hitlerowskim najeźdźcą, i z sowieckim, tych wszystkich, którzy zostali brutalnie zamordowani w Katyniu, w Ostaszkowie, w Miednoje, w Starobielsku i Kozielsku, tych, którzy ginęli z wyczerpania w kibitkach na Sybir, wywożeni na Sybir, tych, których dzisiaj pani marszałek uczciła w Światowy Dzień Sybiraka, wszystkich, którzy swoje życie oddali, poświęcili dla wolnej, niepodległej Rzeczpospolitej.
Uczcijmy ich
Cześć ich pamięci.
pamięć minutą ciszy.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
Światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Dziękuję bardzo. Powracamy do rozpatrzenia punktu 15 porządku dziennego.